Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Państwo bardzo często lubicie brać przykład z Węgrów i często się na Węgry powołujecie. Szkoda, że w tym przypadku powołujecie się na Węgrów, na Węgierską Partię Socjalistyczną i językiem socjalistów węgierskich zdajecie się do nas mówić, że w kampanii kłamaliście rano, nocą i wieczorem. I Polacy wam tego kłamstwa nie zapomną. I my wam to kłamstwo będziemy każdego razu przypominać, tak żeby nie było wątpliwości.
pięćset złotych na każde dziecko. pięćset złotych miesięcznie na dziecko. pięćset złotych na każde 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 dziecko. pięćset złotych miesięcznie na dziecko. pięćset złotych na każde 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 dziecko. pięćset złotych miesięcznie na dziecko. pięćset złotych na każde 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 dziecko. pięćset złotych miesięcznie na dziecko. pięćset złotych na każde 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 dziecko. pięćset złotych miesięcznie na dziecko. pięćset złotych na każde dziecko.
Bardzo dziękuję panu posłowi.